Fajnie, że udało się objechać ten mecz i że udało się objechać. Też dzisiaj ta pogoda była taka, jaka była, ale na całe szczęście udało się objechać ten mecz i nie musimy szukać kolejnego terminu. To nie był taki typowy nasz tor dzisiaj na pewno, no i ale tu to nie trzeba na to jakby w ogóle zwracać winy, bo wiadomo, przyszła do nas mega mocna drużyna i wiedzieliśmy, że to będzie ciężkie spotkanie. Ale mówię, no, lubimy, jak ten tor jest delikatnie inny, jak był dzisiaj. To nie jest jakby taki tor, na którym na co dzień tutaj trenujemy i też te ustawienia gdzieś w trakcie tego meczu musieliśmy szukać i ja też jakby co wyjazd na tor delikatnie tu zmieniałem, szukałem i tak dalej. Ostatni bieg też czułem, że ten motor nie jechał na tyle, jaki miał potencjał jechać. Ale mówię, to ja nie chcę, żeby to wyglądało, że teraz się tłumaczę albo co, ale po prostu mocna drużyna, ciężkie zawody i tak to się skończyło.
Miałem dużo problemów, jakby od ostatniego chyba miesiąca ktoś mnie bardzo mocno czaruje i bardzo źle mi życzy i dzieją się u mnie rzeczy niemożliwe, można by tak powiedzieć.
Różdżkarza musisz do teamu teraz zatrudnić może.
Chyba bym musiał, bo dzieją naprawdę się rzeczy, które nie działy się nigdy przez całą karierę. Pierwszy raz w karierze stanął silnik, pierwszy raz zrobiłem taśmę. Nie wiadomo dlaczego urywają się różne części. Na przykład w meczu w Toruniu 2 dni temu rozkręcały się sprzęgła, że prawie po biegu wylatywały z deklem. A dzisiaj jedziemy na tym samym, wszystko jest dobrze. Sprawdzone wszystko 10 razy. No ktoś mocno tutaj czaruje nad moją głową i tyle, no.